Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej recenzji kolekcji Thorgal. Dzisiaj zajmiemy się tomem czternastym, jakim jest Aaricia, stworzona przez Grzegorza Rosińskiego i Gina Van Hamme. Standardowo zaczniemy oczywiście od grzbietu naszego tomu. Kolejna część literki O. Tył, prezentujący spis tego, co pojawi się właśnie w tej kolekcji. Kolejnym tomem jest Władca Gór. Cena jest niezmienna, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za jeden tom. Na początku otrzymujemy oczywiście kolejną reprodukcję grafiki Grzegorza Rosińskiego. Ta jest wyjątkowo ładna. Naprawdę fajne są te grafiki, nie powiem. Choć boję się, że ta teczka nie wytrzyma tych grafik, bo one już tak dosyć, tam jest ich sporo. Przede wszystkim o czym mogę Was ostrzec, to o tym, żeby nie trzymać ich w jakichś wilgotnych miejscach, gdzieś w jakichś szafkach, gdzie wiecie, że po prostu czasami gdzieś tam no, wkrada się wilgoć, ponieważ te grafiki no, gną się po prostu o, w ten sposób, tak one gdzieś mniej więcej wyglądają i one się po prostu niszczą, także trzymajcie je gdzieś w suchym miejscu, bo naprawdę ta teczka wam, nawet Wam nie pomoże przed tą wilgocią. Zobaczymy sobie oczywiście na same dodatki. Nie powiem, że jest to jakiś yy, majstersztyk, jeżeli chodzi o te dodatki, ale przyjemnie się je czyta. Z tomu na tom wydaje mi się, są coraz lepsze. Mamy oczywiście śladami Thorgala, kulisy kreacji z osiemdziesiątego ósmego roku, co działo się między innymi w sierpniu. Yy, mamy oczywiście streszczenie naszego tomu, których jest całkiem sporo, no jak widzicie, yy, tego streszczenia, czy, bo to, to jest ogólnie streszczenie każdej historii, o czym wam za chwilę powiem. Yy, tych historii to są cztery dokładnie historie, wydarzenia sprzed lat. No ale do tego zaraz wrócimy. Mamy opowiadanie z przyszłości, czy też bez przyszłości, yy, czyli tak naprawdę wielkie spotkanie obu twórców, które miało miejsce w siedemdziesiątym szóstym roku yy, podczas targów książki we Frankfurcie. To jest dość ciekawy artykuł, który myślę każdy fan Thorgala powinien przeczytać. Mamy oczywiście, co wspomina Grzegorz Rosiński. Yy, mamy oczywiście świat wikingów, zwyczaje pogrzebowe, ciekawostki dotyczące wikingów, naszego Thorgala oraz postacie, nowe postacie, które wkradają się w sam komiks, a który, z którymi jeszcze nie mieliśmy do czynienia. Mamy oczywiście biografię Andrea Paula Ducatiego, yy, biografię, która mówi między innymi o tym, co osiągnął w życiu, yy, tak naprawdę począwszy od dwudziestego piątego roku, kiedy urodził się, yy, aż do dwa tysiące drugiego, kiedy yy, tak naprawdę yy, Po prostu zdołał zdradzić swoim czytelnikom zapierającą dech w piersiach karierę, czy to lata dwa tysiące dwa dwa tysiące cztery, kiedy tak naprawdę scenarzysta, jak już wcześniej wspomniałem, pisze dylogię, o której dowiecie się właśnie czytając same dodatki. Mamy tutaj ten tom czternasty, tom czternasty, który, no jak sam tytuł wskazuje, Aaricia, właśnie o niej toczy się ten tom. W poprzedniej recenzji wspomniałem, że on na pewno będzie wprowadzał rewolucyjne zmiany. Może tych rewolucyjnych zmian nie ma jakoś dużo, ale one na pewno są i to można dostrzec gołym okiem. Przede wszystkim piękny, ale to naprawdę piękny krajobraz, już nie taki bajeczny, jak był to w poprzednich tomach. Tym razem skupili się tak naprawdę na takim prawdziwym odwzorowaniu górskiego krajobrazu, co widzicie już na tej pierwszej stronie. I to wygląda naprawdę świetnie. Jest to album retrospekcyjny. Przede wszystkim skupia się on na małżonce Thorgala. Historię, no tak jak wcześniej powiedziałem, może nie bez rewelacji, no ale naprawdę z wielkim, z wielkim plusem. Jeżeli chodzi o, o, o tę historię, zabiera one, zabierają one nas tak naprawdę do wydarzeń, które działy się no, kupę lat temu, do dzieciństwa głównego bohatera naszego Thorgala i oczywiście jego żony Aaricii, jak sam tytuł wskazuje. Mamy krótkie opowiadania. Opowiadania Góra Odyna, Pierwszy Śnieg i Łzy Thiaziego, które nawiązują po prostu do świata mitów i może podań takich skandynawskich, ale mamy je przesycone taką magią i niezwykłością przede wszystkim. Jak zwykle tak naprawdę w tej sadze Thorgal wplątuje się razem z Aaricią w, no, w niemałe przygody, można powiedzieć niesamowite, które połączą tych dwoje na całe życie, co wiadomo już w tych tomach, które czytaliśmy. Przede wszystkim ten tom można polecić oczywiście miłośnikom pana Rosińskiego i Gina Van Hemme, ale przede wszystkim nie tylko, bo uważam, że ten tom zasługuje naprawdę na miano, myślę, jednego z najlepszych na razie do tej pory tych, z tych czternastu. Wyróżnia się przede wszystkim niesamowitymi dialogami, fajnymi, choć myślę, że tak mniej interesującymi przygodami, aczkolwiek naprawdę można poznać wiele ciekawych rzeczy. No tak jak już mówiłem, zbiór czterech krótkich komiksów prezentujących dzieciństwo Aaricii. W pierwszym z nich, czyli tej Górze Odyna, bohaterka zmaga się ze śmiercią matki. Jest to bardzo przykry, smutny komiks. W drugim natomiast autorzy zabrali, czyli zabrali nas do tak naprawdę pierwszego śniegu, gdzie no, Aaricia stara się powstrzymać ukochanego Thorgala przed opuszczeniem wioski, kiedy jej ojciec obejmuje władzę. Nie chcę tu zdradzać nic więcej, bo to jest dosyć ciekawa i interesująca historia. W trzecim natomiast mamy Holm... Czekajcie, jak on się to nazywał? Holmganga, o ile dobrze pamiętam.
Mamy Thorgala, mamy brata Aaricii, mamy Bjorna, którzy mają stoczyć walkę na śmierć i życie w finałowym już opowiadaniu Łzy Thiaxi. No i Aaricia oczywiście spotyka tam oślepionego Boga i stara się mu pomóc. Ten tom, myślę, można powiedzieć, że to jest takie uzupełnienie Gwiezdnego Dziecka i taki typowy właśnie przerywnik, tak jak już wspomniałem w poprzedniej recenzji, że takim właśnie będzie ten tom. Być może był to jakiś brak pomysłu, ale ten brak pomysłu wyszedł naprawdę na dobre. Krótkie historyjki, może nie jakieś strasznie, może nie jakieś rewelacyjne, ale trzymają niezły poziom, głównie ze względu przede wszystkim na znakomite ilustracje Rosińskiego. Ale pewnie dla wielu, pewnie wielu powie, że po prostu nic ich tutaj za bardzo nie zachwyciło i nie porwało. Jest to zapewne typowy tom Thorgala. Ja tak nie uważam, ja uważam, że jest to fajny, naprawdę fajny, miły przerywnik, który będziecie czytać. Myślę nie raz, myślę, że jeszcze kiedyś do niego wrócicie, bo naprawdę fajnie się to czyta, tę historię. I to by było tak naprawdę na tyle. Jeżeli podobał wam się ten filmik, nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę i zasubskrybować naszego kanału, aby być bliżej z informacjami dotyczącymi nowych filmików, aktualności konkursów oraz recenzji gier. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym recenzji. Trzymajcie się, cześć.